Cześć, z tej strony Kawik DJ, a to jest kolejny odcinek z Rec Room. Dzisiaj z chłopakami. Wychodzić, halo. To jest uFi jako latajo, jako masło latać dziewczyna. A Jakub jako spocony Jacob 223 i jakieś tam dalej numerki. Jakie są? A nie, 223 i 3 kropek. Dobra, okej. A to jest mój pokój.
No.
Nie pytaj się, dlaczego taki uwalony, po prostu mieliśmy ostry melanż z mięsem.
Jakub! Dlaczego ja latam?
Tu możecie też zobaczyć mój własnoręcznie zrobiony kibel.
Nie wiem.
Jakub, usiądź i przetestuj go. No teraz to ty wyglądasz perfekcyjnie, co nie? I dzisiaj zabieram was w ciekawe miejsce. Okej? Więc słuchajcie mnie, bo to będzie jak wycieczka przewodnika.
O,
Dobra, chłopak. Nie, stop! Słuchajcie.
oh my god!
Zabrałem was dzisiaj w przepiękne miejsce.
Nie, tylko nie Gorilla Tag.
Nie, nie, to nie to. Na początek załóżcie stroje ochronne. Dobra, i wchodzimy na 3-4, okej?
O nie, czy to Tinky Winky?
Nie, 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 nie!
O. Ups.
Dobra, wskakujemy! Ufi, czekaj na nas!
Ja patrzę w górę, ja patrzę w górę.
Czekaj na nas.
O, a co to? Backrooms.
Ale nie, ja pierwszy idę, ja pierwszy idę.
Monkey. Ale szybki jestem.
Manki.
Who the hell is that?
Dobra, słuchajcie, chodźcie za mną, to będzie bezpiecznie.
Yeah.
Albo nie?
<laughs> Bro glitched in floor. O Jezu.
Ufi, przytul się.
O.
Okej. Już to rozumiem troszkę.
<laughs> Cześć Monkę. Cześć Monkę.
Nie. It's not scary.
Yes, yes.
Ale chłop sobie się zbagował. Ej, niech ktoś odciąga go tutaj do ściany, a ja przejdę.
Wait. I'm doing this right now.
Albo... O.
Oh my god. <laughs> My friend. My friend.
Udało mi się, teraz twoja kolej, Jakub, szybko. Jezus Maria! Nie, nie! Uciekaj! Uciekaj!
On się umie wreszcie czy nie?
<laughs>
Czy on się nie umie?
Co to jest?
Nie umiem się... Kto tu jest?
Run, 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 go, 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 run. O Boże, ale szybki.
Co to jest? Ej, ej, mam jedno pytanie, co to jest? O, w dupę!
Nie wiem.
O, w dupę!
O! O! Jezu.
Zabił cię?
Big Black Monkey Boy.
Big Blank Monkey.
Czy to jakieś takie niebieskie po drodze jedzie, jakieś, nie wiem, na motorze jakie coś jedzie, no nie wiem.
Gdzie jesteś, Jakubie? A, bo nie może iść do tej czerwonej linii.
Nie wiem, backrooms, backrooms.
I co mi zrobić?
A! Ha, ciota. Ciota.
Hi, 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 ha.
Ej, weź go tu trzymaj, to my sobie pozwiedzamy z Jakubem.
O! O nie, to.
No no, bardzo mała ta mapa.
Spider-Man, Spider-Man, is the for the Spider-Man. O jak...
Dawid.
Dobra, ja przechodzę przez niego, okej?
Jakieś śledztwo robimy. Dobra.
O, przeszłem!
Smakuje... Czekaj. Czekaj.
O Boże, ale szybko.
Smakuje jak ketchup. Jakub! Jakub!
Jezu! Ale dużo ten pieprzyk mi dał.
Jumpscare, jumpscare, jumpscare.
Rozdzielamy się!
Nie mogę znaleźć kupa. O, tam coś jest!
Rozdzielamy się, to...
Okej.
Dobra, poszło na Jakuba.
Coś tam jest.
A, się...
Co? Eee! To jest jumpscare po prostu. Chłopaki, mam kolegę.
Niebieskie. O, w dupę! Nie, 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 nie.
Ufi, where you going?
A, my friend is dead now.
O.
Nice.
Ej, ej, pomóżcie mi! Pomóżcie mi! Pomocy! Ej, Monkę mnie dorwał, pomocy.
No nie.
On mnie uwięził.
Speed cię dorwał.
Ej, no pomóżcie.
Nie polecam, nie polecam tej gry.
Ej, tutaj jest jakiś kolejny poziom backrooms. A nie, to tutaj.
Tak.
Ej, chodźcie, chodźcie na początek. Pomóżcie mi. Bo on do mnie idzie, pomocy.
Dobra, właśnie tam idę.
Pomóżcie. Pomóż.
O!
O! <laughs> Teraz.
Pomóż.
Teraz. Tak, dorwij.
Uwaga. Kolego, co ty robisz?
Ej, ej, ej.
O! Oj.
Dorwał cię.
Ta.
Ej, ale mam kolegę takiego małego tutaj. Pomóż.
Nie wiedziałem, że tam jest szyba. Ślepy jest.
To jest ta mapa, którą chciałbyś nam pokazać? Czy to nie ta?
Tak, to była ta mapa, którą chciałem wam pokazać.
O Jezu.
Ej. Ale weźcie, pomóżcie. Serio.
Zaraz spróbuję.
Pomóżcie.
O Jezu!
Dziękuję! Dziękuję! <laughs>
Change your mind. O! <laughs> O Jezu.
Jumpscare.
Ej, jak on wejdzie do tej klatki, to nie wiem, co zrobi.
Słuchaj, on w tej klatce się baguje, on nie może do niej wejść.
Ale kiedyś się zbaguje tak bardzo, że tam wejdzie.
Wiesz co, ja idę pozwiedzać mapę jak coś.
No dobra. Nie mamy nic innego do robienia w tej mapie, tylko ten.
Musimy znaleźć... Musimy rozwiązać zagadki tego miejsca. W ogóle w tym pierwszym pokoju to nic nie ma, tak trochę słabo.
Ufi.
Zaraz, czyli tutaj są jakieś zagadki?
Może, a może nie, ja nie wiem, nie grałem. Ja tylko wiem, że jest gościu, który rozlał ketchup na podłodze.
Ej, jestem w ciemności!
Gdzie niby?
Wyszłem poza mapę.
Geniusz. W tych kombinezonach ochrony to tak szczerze...
Chłopaki, bo mnie ten gruba zgoni.
Gdzie niby?
Ej, chodź Kawi, chodź, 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 chodź.
No?
Czekaj.
<gasps>
O?
Co?
I teraz chodź tutaj, chodź.
O!
What?
Co jest?
Ej, dawać go wypchniemy do tego, do Overworld. Aha, bo tutaj są zamknięte, Jezu.
Ja nie chcę umierać!
To ja nie chcę umierać.
Mam jedno pytanie, czy ktoś w ogóle zrobił ściany tutaj?
O, jest tutaj jakieś ściana.
Hello, monkey. Hello, monkey.
Monke.
This is Elon Musk.
Pam, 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 pam.
Jezu, mogliśmy jak... W sobie... Możemy jakąś inną grę zagrać raczej w ten.
Pa, pa, pam. Ta, jasne. Tylko chwila, chcę pokazać jumpscare'a widzom.
A!
O Boże, ale tepnął się.
Oh my...
No wow, normalnie
No.
I'm not scary!
przestraszyło mnie to 10 na 10.
<laughs> Boję się.
Dobra, zdejmuję ten kombinezon ochronny, słaby jest. Nie, ja go zdjąć. Ja go zdjąć.
Nie da się! <laughs> O, wziąłem.
Jak?
S, S.
Jak?
Yes, yes.
Byłeś przed chwilą, Kawik.
Nie, jak to zdjąć? Dobra, później się to rozkmini.
Monkey Descere.
Dobra, przyniosłem was w to miejsce.
Easy? Nie, hard, hard.
Chodźcie, nie, najpierw po kolei, albo dobra. Tu, do tego.
Zaraz.
Lecimy.
Zaraz.
Odpalaj.
Dobra. Bo ja jestem gigaczodem, ja sobie przetrwam.
A.
O, właśnie. O. Na... No tutaj gdzieś.
No to szczerze mówiąc życzę ci powodzenia.
Będę się trzymał tego. <laughs> Niewidzialnej ściany.
Dobra, słuchajcie chłopaczki, lecimy na wakacje moim samolotem. Uwierzcie mi, jest 100% bezpieczny.
O Jezu.
A Jakub gdzie? Halo Jakub.
Co tam?
Gdzie jesteś?
Koło zielonego.
No to chodź, za chwilę zaczyna się start. Możesz sobie usiąść na jakieś miejsce. O! Nie. Tak się nie robi. Tak się robi, jak jest trzęsienie ziemi.
Dobra, ja chcę być Spider-Manem. Ja, Władysław III prosi samolot o wystartowanie.
Siem, a jak tam? Ten samolot nie startuje, tak dziwnie trochę.
No za 2 minuty lub za 1 minutę powinien się zacząć.
A co?
Tak mi się na przycisku.
Dobra, wskakuj, bo jak odleci bez ciebie, to trochę bez sensu będzie.
Gdzie uFi?
A uFi na dachu, on jest hardcorem.
Ja jestem... Nie, zobaczcie przez okno. <laughs> Na ostatnim miejscu.
Jak przez okno? Co?
O, siema.
<laughs>
No siema. Zaraz. O, chwycę się tego i będzie super.
Chłopca się szyby łapie. Nie, Jakub!
Zamykają! Dobra, ja na samolocie będę leciał z wami. Ja będę na samolocie leciał.
O kurde, sufitu się złapałem.
Jakubie, bo cię porwie.
Nie, ja chcę przez...
Złap czegoś.
Nie, przez okno.
Ja jestem bezpiecznie, ja lecę tak, lecimy.
Jezu, ale kiedy? Za 2 godziny. <laughs> O kurwa. Oj.
Ej, bo ja nie mogę wyjść z tego samolotu sobie, to taki mały problem i nie mogę się tam do was dostać.
Wyjść przez okno.
No, trudno jest trochę.
Kto cię pytał o zdanie? O nie.
Chwila. Ech.
Startuje? Czy on startuje?
O!
Ej, on startuje!
Tak. Ty!
On startuje, dobra, ja siadam na miejsce w dupę. Szybki jestem.
Ty, ja...
Łap się czegoś! Łap się czegoś! Łap się czegoś!
Dobra, lecimy.
Ja to zrobię.
Dobra!
O, to no.
Gdybyście
O!
lecieli w samolocie, a nie na dachu, to byłoby dwa razy bezpieczniej.
A, walcz ze mną, chłopie! A!
Pam, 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 pam. Mortal Kombat.
A tak to coś...
Ej, o Boże, spróbuj skoczyć!
O kurde! Co się dzieje?
Ej, na prawy ten! Na prawy ten!
Nie! Wypadłem!
Ty to samo, tylko to.
Wypadłem! Pomocy! Nie!
Ja jestem na samolocie nadal.
Chłopaki, bo my bierze chłopaki przez okno mnie wywaliło.
Mnie jeszcze nie
No nie!
Chłopaki.
wywaliło. Ja jestem nadal na statku. O Boże!
A ty się jakoś
Matko boska. Zachłysnąłem
Ej, nie
trzymasz?
się aż.
polecam skakać na dachu tego samolotu.
Chłopaki, bo nie wiem, co się dzieje w ogóle.
O nie, kolejny zakręt! Jezu,
Chłopaki, lecę do was!
ratujcie, ratujcie, ratujcie!
Chłopaki!
Nie! Spadłem!
Chłopaki, bo ja jestem w środku samolotu cały czas, chłopaki, jestem w środku samolotu.
Ej, ja widzę cię!
W którym samolocie jesteście?
I nie w zielonym jesteśmy cały czas.
Jakub, popatrz tam, skąd wystartowaliśmy. Halo! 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 Halo!
Wróćcie.
Czyli byście nie wypadli poza ten, poza samolot.
Ja wypadłem.
Kolejne turbulencje, uważajcie, chłopaki.
O nie!
Ej, bo za chwilę ten! Ej, bo za chwilę ten różowy wystartuje. Nie będziemy mieć samolotów. Wiecie?
Jakub.
O, jestem w śniegu.
<laughs> Jestem śmiech.
Bo ja co kliknąłem start. A dobra, bo się generują te samoloty, to fair.
Dobra, to ja idę... O, żółtym polećmy. Szybko. Ufi, szybko. Żółtym. Żółty najbezpieczniejszy.
Dobra, ale chodź na dach samolotu. To się nie da.
Dobra. Ale nie, chodźmy tak kulturalnie do środka.
O Boże, ale czerwony ma minę. O Jezu.
Ale nie no, chodźmy tak kulturalnie do środka, no bliska.
No dobra, jak wypadniemy, to twoja wina.
A gdzie toaleta?
No, szczerze, Saj, ktoś tak się zeszczał, że aż pomalował krzesła na żółto.
<laughs> O Jezu.
Para pa pa.
No.
To dlatego usunęli tutaj ten. Może polećmy różowym, bo za chwilę wystartuje.
No, Saj, musi... A, nie no, ja chcę żółtym polecieć.
A to Angry Birds jest ten czerwony chłop. Ten czerwony leci. Angry Birds leci.
<laughs> Bez kitu czerwony leci. Ej, Jakub, ty gdzie?
Ja na samolocie jestem, patrzę się jak ten czerwony startuje.
Nie no, chłop zignorował moje ostrzeżenie, że mamy lecieć kulturalnie.
Żółtym! Żółtym! Chodź tu szybko! Wpadniesz przez okno, jak Spiderman.
Dawaj! Dawaj! Skrzydłem przez okno.
Pa, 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 pa. Jak? Nie wiem jak. Chłopaki.
Witaj!
No to za koło się
O, siema.
Ale musisz się obrócić o parę stopni, bo się inaczej nie da.
złap. A gdzie on?
Tam, za tobą.
A!
Jezu. O Jezu.
Ech.
Ajajajaj. Ale to jest trochę zbagowane. Nie da się nic zrobić. Halo?
Halo?
No dobra. Bo coś...
O, Jakub!
O nie.
Ej, szybko na siedzenie jakieś.
To ja jedę na tył oczywiście.
Najbezpieczniej oczywiście.
Ej, uFi, uFi.
O?
Widzisz takiego pedofila czarnego tam?
<laughs> O Jezu. Chodź, proszę się trochę do tyłu.
Ej, czemu stoisz na krześle? Halo, tak się nie robi. O, kulturalnie.
Chłopaki, bo są drzwi otwarte.
Co? <laughs> Ej, co jest? A teraz się... <laughs> Ej! Drzwi latają! Drzwi latają!
Ej, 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 pomocy! Nie, bo wypadnę z...
Ej! Bo drzwi latają! Drzwi latają po mapie.
No to trudno. Ej, bo ten samolot nie działa. Tak zdecydowanie. Ej! Siema.
<laughs> O Jezu!
<laughs>
O! Drzwi są! <laughs>
Uuu, nie, nie! Pomocy!
A, <laughs> o Jezu! Ale.
Ej, na zewnątrz! Na zewnątrz jestem, nie!
Idę po ciebie, kotku. <laughs> O Jezu.
Nie!
Jezu, ratuj! Ratuj! Kto może?
Ja tylko, ja sobie aż popatrzę.
Ja jestem na drzwiach. Wiesz?
A, bo ja tylko widzę, jak ten samolot lewituje.
Ta? Lewituje?
No, on lewituje, bez kitu.
Oj, po... Aha, ja widzę jeszcze ten zielony. <laughs> Który leci. Jezu.
A to jest zielony?
Bo ja wystartowałem wszystkie samoloty, rozumiesz?
To jest zielony? To coś? Nie no, to jest rakieta.
Co jest? Rakieta, no! <laughs> Co jest?
Ej, czemu ona leci w waszą stronę, ja się pytam.
Kurde, ja chcę tam... O, jestem! Jestem na rakiecie! Kurde. <laughs> Byłem na rakiecie przez chwilę. Jezu.
Ej, co jest? Skrzydło odpadło!
Ej, no.
Ej.
Chłopaki, co tam?
Jakie realne. Jakubie, żegnaj.
Gdzie jesteś?
Kurde.
Cześć.
Kurde! Nie mogę odpalić samolotu. A, bo to nie ten samolot.
Ej, Jakub, widzisz nas przez okno?
O!
O, cześć.
Właśnie spadł.
Tinky Winky Dipsy.
Ej, i popatrz, co się dzieje z samolotem.
Ej, bo czerwony startuje. Angry Birds.
Trudno, ja chcę popatrzeć na żółtego.
Ale 180. Ej, ale zróbmy tak, kto najdłużej przeżyje na dachu, okej?
No.
Dobra, ale za chwilę. Ja popatrzę tylko... A w sumie z czerwonego mogę popatrzeć. Ale człowieku, rakieta
Ej, uFi, patrz, zobacz przy siebie. Ufi, patrz tutaj.
Co?
Widzisz tam? Samolot tam jest. Spada.
To tu?
O tam!
Jak tam?
Tam gdzie się patrzę.
Ej, no bez kit, to jest samolot.
Widzisz?
<laughs> Co jest 180? <laughs> Niezły upadek, serio.
Ej, ale nie, że coś Jakub, ale ten twój samolot to strzeliła rakieta.
I jeszcze, o Jezu, ale sus znak z tego samolotu żółtego pozostał.
Biedny żółty samolot.
Ja się trzymię.
Aha, bo już leci!
No.
<laughs> Ej, otwarte drzwi są. Otwarte drzwi są!
Ej, dlaczego Jakub wyszedł?
<laughs> Jestem w samolocie!
Ej, Jakub...
Chłopaki, wywaliło mnie.
No.
Ale ten czerwony leci.
Musicie mnie jeszcze raz zaprosić, musicie mnie.
Ale ten czerwony leci.
We are the champions.
A ty jesteś? Nadal Kawik? Gdzie ty, Kawik?
Nie! Nie, gra mnie postanowiła puścić. Ej, ale to jest...
Ej, dlaczego on leci tutaj na dół? <laughs> Aha, dziwne.
Co?
Nie wiem.
Chłopaki, możecie mnie zaprosić, czy nie możecie mnie zaprosić?
No ja
Dlaczego on tak dziwnie leci?
cię zaprosiłem.
Ale gdzie?
No Jakuba, bo wyszedł.
Bo... Lepiej szybko, bo za chwilę żółty startuje znów.
Nie, lecimy tamtym, chodź.
Żółtym, pomarańczowym? A nie ma pomarańczowego.
Uuu, Wednesday.
Fioletowym, jej!
Różowym.
Kowalski, analiza.
Prawdopodobnie się rozbijemy.
Szybko, Jakubie, do żółtego, do żółtego, do żółtego, do żółtego. O Jezu. Myślałem, że na pewno... Ej, on weszedł do żółtego samolotu. Jezu, ale...
Cześć, Jakub.
Żegnaj, Jakubie. Och!
O, kto ananasowy pod ma dom?
Jeszcze nie startuje ten samolot, wiecie?
Twój stary.
Zaraz, ja idę zrobić taką scenkę, okej?
Ej, ten czerwony to nadal...
Jeden.
Nie wiem, co odwala czerwony.
Gdzie?
<laughs> No nie wiem, on lewituje.
<laughs> Dziwne.
Jego egzystencja jest nieznana.
A chłopaki.
Ej, nie!
Ty!
Nie! Ja nie chcę ciebie!
Do środka mnie wzięło! Chłopaki, do środka mnie wzięło!
Ej, ja jej utknąłem! O! Nie!
Ej, bo ja muszę odpisać koledze, okej?
Nie! Ej! O!
Jakubie!
Jakubie! Jakub!
O siema.
Siema.
Wiecie co? Ja bym lepiej był na końcu tego, bo ja muszę
Ja cię
O!
odpisać koledze.
kręcę, ale biedny ten samolot nie ma nawet siedzeń tutaj w ogóle. Siedzeń.
Kawik, gdzie ty jesteś? Czy ty w samolocie jesteś? Jak ty się tam...
<laughs>
Jak ty się tam dostałeś?
Kucnij i wejdź tyłem. Tyłem.
O, tyłem.
Nie, w sensie nie kucnij, tylko się połóż.
Ufi!
Połóż się,
Ufi!
Nie, nie, nie.
połóż się i tyłem.
Ufi! Uważaj! Ufi! Ufi!
Ej, a może to jest jak tramwaj, może to są gdzieś te do złapania się.
O nie! Uważaj, samolocie, lecimy na jakąś górę, czy to to jest. Ej, te rzuty za wami leci.
Co? Co? Naćpany jesteś?
Bracie! O kurde!
Nie, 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 nie.
Chyba spadł.
Ej no, bez kitów i spadł. Dobra, zostaliśmy tylko my.
No. Ja cię kręcę, ale turbulencja.
Ej, nie, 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 ej, nie, nie, nie. Bo nas do okna. Nie, Jakub, nie wychodź za okno. Dlaczego ja wmontowałem w moich samolotach okna życia? Ej, zobacz, jesteśmy blisko celu wakacji.
Uuu!
Mount Everest.
Mount Everest!
Jakub, proszę wejdź tu.
Paki.
Jakub.
Gdzie jest uFi ogólnie?
No, a uFi spadł.
O, cześć uFi.
Lecę na skrzydle. Jak w Titaniku. Czy coś. Na skrzydle lecę w tym magicznym świecie. Czuję, że... Nie! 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 Nie!